Czy wiedzieliście, że możecie zapłacić 0% podatku przy sprzedaży udziałów, na przykład w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością? Polska gospodarka rośnie, polskie firmy rosną, a co za tym idzie, trochę zmienia się logika i sposób, w jaki można zarabiać pieniądze w biznesie. Coraz więcej spółek tworzonych jest po to, żeby je rozwijać i sprzedawać. Coraz więcej ludzi podejmuje się kupna na przykład spółek, po to, żeby trochę poinwestować, coś pozmieniać, coś poprawić i sprzedać dalej. W związku z tym pojawia się pytanie o opodatkowanie takiej transakcji. I wiecie co? Od pewnego czasu mamy bardzo fajne zwolnienie podatkowe w Polsce właśnie na sprzedaż udziałów w spółce. W tym materiale opowiem Wam, jak to działa. Zapraszam. Witajcie, nazywam się Mateusz Korus, jestem radcą prawnym. Nasza kancelaria wyspecjalizowała się m.in. w podatkach, w szczególności w ulgach i zwolnieniach podatkowych dostępnych dla firm w Polsce. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać pewien sposób na uniknięcie podatków, gdy sprzedajecie spółkę. I to 100% legalnie, to jest prawdziwe, rzeczywiste, takie dostępne, no prawie dla każdego, kto wypełni te wymogi, zwolnienie podatkowe od transakcji sprzedaży udziałów. Zaczynamy. No dobrze, to zacznijmy od najprostszej sytuacji. Znaczy, jak wygląda opodatkowanie sprzedaży udziałów? W Polsce jeszcze najczęściej udziały sprzedają osoby fizyczne. No i załóżmy, że mamy osobę wspólnika w spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. Ta osoba ma 100% udziałów w spółce z o.o. No i teraz ten nasz wspólnik sprzedaje te 100% udziałów. Załóżmy, że uzyska z tego, żeby łatwo się liczyło, 100 zł. To jak teraz będzie wyglądało opodatkowanie? Od tych 100 zł nasz wspólnik zapłaci zryczałtowany podatek w wysokości 19%. Czyli zapłaci 19 zł i zostanie mu 81 zł, które będą przelane na jego rachunek prywatny. W porównaniu do innych krajów europejskich te 19% nie jest za dużo, ale wiecie co? Można zapłacić 0. Jak? To przeanalizujmy model alternatywny. Czyli mamy naszego wspólnika. Nasz wspólnik już jest zorientowany w prawie podatkowym. On wie, że nie musi płacić tych 19%. W związku z tym tworzy sobie najpierw spółkę holdingową w formie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. Ma 100% udziałów i teraz ta spółka jest wniesiona aportem do tej spółki holdingowej. Czyli teraz ta spółka holdingowa ma 100% udziałów w naszej spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. I teraz tak, nasza spółka holdingowa pozbywa się tych 100% udziałów w tej spółce z ograniczoną odpowiedzialnością. Bierze za to 100 zł. I tak normalnie zakładamy, że to jest duża spółka holdingowa. Ona powinna zapłacić 19% CIT-u od tej transakcji. Ale jest taki specjalny przepis w ustawie o CIT, który mówi, że po spełnieniu pewnych warunków ten CIT wyniesie 0, 0 zł. Po prostu ta transakcja sprzedaży tych 100% udziałów będzie zwolniona z podatku. W związku z tym zostanie nam dalej 100 zł. No i dzięki temu nasza spółka holdingowa będzie miała 100 zł. Co to nam daje? To jest takie rozwiązanie trochę jak estoński CIT, czyli tak długo jak te 100 zł zostawię w mojej spółce holdingowej i będę reinwestował te 100 zł przez tą spółkę holdingową, na przykład kupując, no nie wiem, akcje, albo nie wiem, nieruchomości, albo dokapitalizuję inną spółkę, którą moja spółka holdingowa już ma, albo wykorzystam to na zakup udziałów w innej spółce, nie wiem, zainwestuję w jakiś startup, to wtedy to zero będzie dalej zerem. Natomiast w momencie, kiedy zdecyduję się na dystrybucję tego zysku, czyli przejścia ze spółki holdingowej do wspólnika, no to wtedy oczywiście, no wtedy będę musiał zapłacić te 19% akurat tutaj na poziomie wspólnika PIT-u, czyli tak jak tu. Czyli to jest taki model, w którym ja po prostu tworzę jakąś wartość, czyli inwestuję w spółkę, rozwijam ją, sprzedaję, no i potem chcę, no przynajmniej jakąś znaczącą część tych zysków reinwestować, tak? Czyli to nie jest taka sytuacja, no że nie wiem, że ja chcę po prostu te 100% wykorzystać do celów moich prywatnych, tak? Tylko tę dużą część, nie wiem, 70%, 50%, 90%, 100% tego zysku z tej transakcji sprzedaży spółki z o.o. ja chcę poprzez spółkę holdingową w inny sposób zainwestować. I wtedy to zwolnienie podatkowe ma sens. No dobrze, a teraz jeszcze w skrócie, jakie są wymogi? No to tak, przede wszystkim ta moja spółka holdingowa, ona może być też własnością innych spółek. To można tutaj dowolne konstelacje budować. My doradzamy w zakresie tego, jak właśnie tworzyć takie struktury również międzynarodowe. Natomiast jedna ważna rzecz. Ta spółka holdingowa nie może być własnością na przykład jakiejś spółki z Panamy. Jakiejś spółki, no Unia Europejska ma już całą taką listę krajów, czyli spółki, która pochodzi z kraju, w którym na przykład jest jakieś agresywne opodatkowanie, albo kraju, z którym no, nie da się prowadzić wymiany informacji podatkowych. To nie jest możliwe. Ta spółka holdingowa powinna mieć co najmniej 10% w tej spółce, którą sprzedaje, żeby móc zastosować to zwolnienie. Uwaga, ta spółka, którą sprzedaję, bo to nie tylko musi być polska spółka, to na przykład może być sprzedaż niemieckiej GmbH, albo czeskiej spółki, albo włoskiej spółki, dowolnej spółki, tak? Na przykład w Unii Europejskiej. Natomiast ta spółka, ona nie może być spółką tak zwaną nieruchomościową. A kiedy jest spółka nieruchomościową? Wtedy, kiedy Co najmniej 50% aktywów tej spółki, albo bezpośrednio, albo pośrednio, czyli wtedy, kiedy tu bym jeszcze jedną spółkę sobie dobudował jako spółkę córkę tej, kiedy w tym podmiocie co najmniej 50% aktywów to są nieruchomości, no to wtedy już z tego zwolnienia nie skorzystam. W związku z tym taki model, w którym to są spółki nieruchomościowe, no to tu trzeba troszkę inną konstrukcję podatkową przyjąć, żeby obniżać opodatkowanie. No i tak samo, jeżeli ja sprzedaję jakąś spółkę, no to też warto przed sprzedażą przeanalizować, no ile procent aktywów tego majątku tej spółki stanowią nieruchomości, czy trzymane w tej spółce, czy na przykład trzymane jeszcze w jakiejś spółce córce. Ale jest to bardzo fajny, jest to bardzo, bardzo atrakcyjny model, wehikuł podatkowy do inwestowania, do pomnażania majątku, do reinwestowania i warto by było, żeby był on też często wykorzystywany. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny i zapraszam Was do śledzenia kanału.